Siemaneczko, siemaneczko, witam na odcineczku z G4 Skinsa. Na samym starcie oczywiście, co ja tu mam? A no, na samym starcie kod Raykouzi, przypominam, 5% przy doładowaniu skrzyneczka MIL-SPEC na start, metody płatności, wszystko, od krypto, po Zenblik, przelew, karta, no co sobie wymarzycie, to jest nawet chyba SMS-y z tego co pamiętam. Dzisiaj mam plan, jaki zapytacie, no kurwa sprytny jak zawsze, a jaki? No chciałbym kurwa te grandy zakolaki pomęczyć, tak mnie wczoraj zdymało na tej bitwie ten X-rayek i tak myślę, 1900 po 3 czy po 2? Po 3, po 3 będziemy się pali, po 3, mam nadzieję, że kurwa X-rayek do nas wpadnie, no piu, ja pierdolę. Czy to jakiś żart? Czy jestem kurwa w ukrytej kamerze? 1140 zł wydałem, a trafiłem 23, czajcie. Ale gówno, ja pierdolę, co jest? No okej. To i tak jest chuj, ja myślę, że to będzie dużo większy plus, no ale na razie idzie tragicznie. Dobra, wychodzimy z tej skrzynki, bo ona nas po prostu dyma, ona nas dyma, jednak nie lubimy się. Nie polubimy się. Shake. Dobra, kurwa. Katujemy. Już 2000 w pizdę jesteśmy, więc chyba gorzej nie będzie. Pierwszy plusik, 400. Drugi te Blood Pressure, jeżeli w dobrym stanie, to może być też plusik. 500 plusika. Trzecia, o kurwa. 2 złote. Nie będę tego komentował. I tutaj znowu Blood Pressure, no i wychodzi na to, że jesteśmy na zero po tym, co zrobiliśmy teraz. Troszeczkę na plus. No dobra, ostatni raz. Ostatni raz ją ciepniemy. Kurwa, i niepotrzebnie. I niepotrzebnie. Dobra. O, ja pierdolę. 3000. 3000, przypominam, wydałem 3036 zł, a dostałem stówkę. O cię chuj. Dobra. No grubo, grubo. Grubo poszło. Jak w ogóle moje bitwy wyglądają? No fajnie. Wygląda fajnie.
Okej. Idzie dobrze, idzie dobrze, więc jak widzicie, na bitwach na pewno odrobimy. Zrobimy w chuj siana. Powchodzimy w coś, bo na nic innego nas nie stać. To jest jakaś bitwa za dwie stóweczki, no ale niestety Cypuś się wpierdolił na nie swoje podwóreczko. No ale cóż, no nic nie zrobimy. 661 to na pewno boty doda, więc dołączamy. 18 skrzyneczek. Warm Embrace. Onitachi za dwa kafle, więc też spoko. No i zobaczymy, zobaczymy. Pierwsza lipa. Druga tragedia. Kurwa, no co my trafiamy w ogóle? Co my trafiamy? Mam nadzieję, że to się zaraz odwrócimy, pierdolniemy coś mocniejszego, bo no jest pizda. Pizda to mało powiedziane, nie? Te Warm Embrace'y. Kurwa, no nie wiem. No nie wygląda to za dobrze. Na razie Crusher co chwilę coś trafia. Praktycznie przy każdym otwarciu Crusher. No śmieszne. Śmieszne, śmieszne jak na razie. On dalej trafia jak coś. Nie wierzę w to, kurwa, że ja 5 razy trafiłem 5-7, nie? O, Crusher jeszcze kostkę z Ginolda za 6 stóweczek, fajnie. Easter Pop jedynie może uratować to, no, na takich procencikach, to nie wiem, czy uratuje. No Crusher cały czas nas rucha, jebie nas w każdą dziurę, pierdoli nas naprawdę, nawet nie oszczędza. Nawet kurwa na sucho jedzie z nami, jak widzicie. No tak naprawdę tylko Ginold albo Easter Pop mogą coś tu zmienić, no bo to jest nie do nadrobienia takimi zwykłymi skinami. Tu musiało coś za kafla wylecieć. A jeszcze on sobie dokłada Wildfire'ka. Wszyscy trafiają tam powyżej 100, ja trafiam 10 zł. No i przegrywamy tę bitwę niestety. Szybki odcineczek. Bardzo szybki.
Ale wibratore.
Dobra, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, strzał.